Lider greckiego zespołu Orfeusz, przewodniczący Towarzystwa Greków w Polsce w Zgorzelcu, radny miasta, dyrektor Festiwalu Piosenki Greckiej, restaurator, menedżer Demisa Roussosa.
Dobrze. Tak. Nawet.
Przed Państwem Nikos Rusketos.
Jest! Witam cię, Nikos, przyjacielu, moje uszanowanie. Proszę cię bardzo. Witam serdecznie.
Witam, witam.
Powiedz mi, a jak jest po grecku dobry wieczór?
Kalispera.
Alispera.
Kalispera.
Kalispera. No, żeby tak było po grecku. W Polsce co drugi udaje Greka. Natomiast czy w Grecji ktoś udaje Polaka?
Udaje.
Nie udaje takiego Polaka, nie musi?
Nie, mamy parlamentarzystę Greka, który reprezentuje sprawy polskie i sprawy Polaków w Grecji i udało mu się zalegalizować, i zalegalizować nielegalny pobyt Polaków w Grecji.
Proszę bardzo. Wiesz, jakby teraz w Unii to właściwie to na jedno wychodzi, co za nielegalny. Już teraz legalny, no.
No by, było nielegalne, bo jeżeli w Warszawie otrzymywano grecką wizę na miesiąc, a Polak zostało cztery lata, to chyba było nielegalne, prawda?
Bo ciepło.
No, ciepło i była dobra praca.
W Grecji?
Niezła.
No tak, myśmy kiedyś mówili tu w programie, że najbardziej pracowitym narodem w Polsce, e, tfu, w Europie są Polacy, to może dlatego w Grecji byli cenieni.
W Grecji wśród wszystkich nacji, które oczywiście pracowały na czarno, bo tak, bo, bo tak można to nazwać, których Grecy kochali, to byli Polacy. Dlatego, że Polacy byli sumienni, pracowici.
Nie rozumiem tego czasu, nie rozumiem czasu przeszłego.
To znaczy,
Polacy są sumienni i są pracowici, no.
bardzo dobrze, ja pamiętam to, co mówiono, chyba pan Kazimierz Górski to potwierdzi, to ja mówię w, te, w tym czasie, w tamtych czasach, kiedy był pan, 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 pan Górski, tak.
W tamtych czasach.
Że wtedy, kiedy była ta, ta naprawdę nielegalność Polaków w Grecji, że oni byli, natomiast wszyscy inni prawie byli nielegalni i dlatego byli kochani.
No Górski był legalny. Ma rację?
Jechali na wycieczkę i zostawali po prostu.
Aha, no właśnie. Jechali na wycieczkę i wzięli z sobą teczkę.
I zostawali.
Dobrze, a jakie teraz są wieczory w Zgorzelcu? Jak miasto Zgorzelec jest jesień, to jednak miasto bardzo europejskie, bo jak sam mówisz, mieszka tam sporo Greków, Polacy też się trafiają.
W Zgorzele w tej chwili mieszka pięćdziesiąt rodzin, ale w roku czterdziestym siódmym, czterdziestym dziewiątym, wtedy kiedy była wojna domowa i nasi rodzice musieli opuścić Grecję, w Zgorzelcu zamieszkało prawie czternaście tysięcy ludzi i potem zaczęli ich wywozić do różnych miast na terenie Polski. I dzisiaj jest nas tylko tyle, ale jest nieźle. Bawimy się. Zresztą byłeś w, na, na jednej zabawie kiedyś, na, na takich tańcach.
Ja, ja, powiedziałem, ja powiedziałem żonie, że byłem w Krakowie.
I, i było nieźle, ale nie raz.
No już nie mów, nie mów takich rzeczy.
A no,
No.
nie.
Nie, w każdym razie rzeczywiście udaje ci się tam stworzyć taką atmosferę dobrą. Chodzili po...
Zrobiłem nastrój, dlatego że mamy Międzynarodowy Festiwal Piosenki Greckiej.
raz do roku.
No raz do roku wystarczy, dwa dni. Wtedy przyjeżdża masę, tak, i mamy stolicę greckiej piosenki w Zgorzelcu.
A czyli mamy Grecję w Zgorzelcu.
Może tak jeszcze.
Hauptstadt.
E, nie wiem, jak to po, po niemiecku powiedzieć, pomimo że mieszkam blisko, ale nie umiem.
Mieszkasz w Görlitz, nie znasz niemieckiego?
No nie, ani ruskiego nie znam. Nie uczyłem się w szkole, bo cały, jak byłem mały, chciałem śpiewać. Chciałem grać.
To śpiewaj po niemiecku.
Nie, nie da rady. Nie będę zmieniał.
Nie.
Wystarczy, że śpiewam po grecku i, i po polsku.
A po grecku wystarczy. Grecki to jest międzynarodowy język, to wszyscy śpiewają.
Mam dwa obywatelstwa, bo wobec tego pozostanę y, śpiewając w dwóch językach, polskim i greckim.
Teraz masz jedno, europejskie.
No, kiedyś mi polskie obywatelstwo nadał Wałęsa, jestem z tego dumny, dziesięć lat temu.
O.
Teraz akurat na dniach mam jubileusz, dziesięć lat nadania polskiego obywatelstwa.
O, kolejny festiwal w Zgorzelcu. A burmistrz Zgorzelca powiedział, że polskość w Zgorzelcu tworzyli Grecy.
Zgadza się i bardzo dobrze powiedział.
Tego nie rozumiem w ogóle.
Mój przyjaciel Mirosław Fiodorowicz powiedział dlatego to tak, że w roku czterdziestym dziewiątym, jak powiedziałem, Zgorzelec był praktycznie pustym miastem. Proszę sobie wyobrazić, że to było cztery lata po wojnie. Wobec tego Zgorzelec pierw e, zamieszkali Grecy i dlatego on, on to powiedział.
Nie tak, że my źle nie, jeszcze nie wybrali. To, to dość przyzwo...
Nie, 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 nie mieli co wybierać i, i, i im to wybrano. E, Bierut im wybrał. Dlatego, że kiedy to e, nasi rodzice wycofali się z Grecji z wojny domowej, to e, konwencja międzynarodowa musiała przyjąć greckich komunistów do wszystkich krajów tak zwanego, tak zwanego bloku socjalistycznego, ludowej, bloku socjalistycznego.
Krajów Demokracji Ludowej. O, mówmy tak, kraje demokracji ludowej.
No, mamy różne, tak. I wobec tego Polska przyjęła tyle tysięcy, jak e, powiedziałem, ale oczywiście e, przy, przyjęła Bułgaria, przyjęła e, Węgry, e, Rumunia.
Tak, tak. W tamtym czasie demokracja się dzieliła. Była de...
pięćdziesiąt pięć tysięcy Greków musiało opuścić Grecję.
Aha. No ale jak sam powiedziałeś, nie było tak źle.
Nie było tak źle i Polska stała się oczywiście, jak, jak to wiesz, drugą ojczyzną. A pierwszym przystankiem, bo to jest bardzo ważne, był Dziwnów, bo naszych rodziców przywożono statkami do, do, do polskiego Dziwnowa, naokoło Europy statkami, sko byli schowani w, w dolnej części pokładu i zaraz, kiedy przyjeżdżano do Dziwnowa, tam Bierut nakazał przygotowanie specjalnego szpitala.
Naokoło Europy? O,
I było to oczywiście tajne. Polacy, mieszkańcy Polski, nawet y, tego Dziwnowa, nie mogli o tym się dowiedzieć.
Dziwnowa.
To oczywiście po latach wyszło, że tam y, byli Grecy i tak dalej. Ale żyją jeszcze świadkowie tamtych wydarzeń. Ja co roku tam robię takie święto, uroczystość y, y, która w Dziwnowie, która mówi o, kolejnym, o kolejnej rocznicy przyjazdu Greków i, i z przekazu y, wiemy, że po prostu byli najlepsi lekarze, najlepsza y, ochrona medyczna i tak dalej, i tak dalej.
W Dziwnowie.
Specjalny szpital, który został zrobiony w ciągu kilku miesięcy, żeby przyjąć rannych Greków.
No widzisz, no widzisz. No tak narzekaliśmy na ten ustrój, a to wszystko, a w sumie to jednak, no, to dobrze w jakimś sensie, no.
Ale my, ja myślę, że my y, już daliśmy wiele razy dowody y, i, po, i dziękowaliśmy Polakom za, za, za ten wielki gest, ale my oczywiście dziś w Grecji, Grecy też robią coś dla Polaków.
No na pewno. A ilu Greków wróciło do, teraz do Grecji?
A to już, a to już wróciło bardzo dużo, tysiące Greków.
Proporcjonalnie.
Po siedemdziesiątym piątym roku, kiedy to, kiedy to otworzono granice i kiedy zalegalizowano wojnę domową, to powiedziano nam, proszę przyjechać do Grecji, jeśli oczywiście kto, kto, kto chce, prawda?
Jednak. Chcesz, ktoś chce.
I tak tak się stało. W Zgorzelcu w tej chwili, mogę powiedzieć, mieszka pięćdziesiąt rodzin.
Niedużo. Niedużo, no ale jak mamy takiego znakomitego piosenkarza, tym bardziej śpiewasz nie tylko po polsku, ale po grecku, bo Eleni na przykład wylansowała wiele polskich przebojów też.
No ja też śpiewam po polsku też, bo polska publiczność chce również po polsku.
Po polsku śpiewasz? Po polsku. No ale wiesz, jak już mamy ciebie, to takich, co po polsku śpiewają, to mamy częściej.
Tak jest.
Choćby Stasiek Wielanek śpiewa znakomicie po polsku, tu śpiewał. Jest w orkiestrze, akurat dzisiaj siedzi.
O!
No tak, sam Stasiek Wielanek gościnnie.
A co, będą mi akompa- będzie mi akompaniował?
Tak. Postanowił, ponieważ on w Zorbie jest mocny, tak?
O!
On, jemu każdy folklor nie jest obcy. To też, no pozwolisz, że tu Stasiek Wielanek. Nikos, proszę bardzo, mikrofon dla ciebie.
A co oni będą mi grać?
To co...
Ustaliłeś?
Nie. Oni są tacy, jak...
Oni, oni znają wszystko, tak?
Znają wszystko. Detko Band grają wszystko.
No bez buzuki damy radę zagrać na przykład Zorbę?
Stasiu, zagracie Zorbę?
Spróbujemy? No to próbujmy.
No proszę, stąd śpiewasz? Proszę bardzo.
Nie, no wstanę.
Już.
Oba! Jela!
Hej!
Proszę bardzo. O, świetny na buzuki. Ajde! Ο δρόμος είναι σκοτεινός, ώσπου να σ' ανταμώσω. Ξεπροβαλές μες στο στρατή το χέρι να σου δώσω. Στρώσε το στρώμα σου για δυο, για σένα και για μένα, να αγκαλιαστούμε απ' την αρχή.
Να όλα αναστημένα. Możemy za- zatańczyć? Ela! Opa! Tadziu, dołącz do nas.
Ja też?
Op.
Dobrze.
Świetnie.
To łatwe jest.
Σ' αγκαλιάσα, μ' αγκαλιάσες, σου πήρα και μου πήρες. Χάθηκα με στα μάτια σου και στη δική σου μοίρα.
Nie kop mnie.
Στρώσε το στρώμα σου για δυο. Jeszcze się nie nauczyłeś?
Nauczyłem się, ale on mnie kopie.
Για σένα και για μένα. Να αγκαλιαστούμε απ' την αρχή.
Ja jestem na końcu, mam najgorzej.
Έλα! Να όλα αναστημένα.
O, Ewcharisto!
No, bez próby świetnie, dziękuję bardzo.
Fantastycznie, Nikos. Dziękujemy ci bardzo. Wszystkiego dobrego.